Witajcie, oto kolejna część Divine Divinity. W poprzednim odcinku Barabarasz w końcu stanął na wysokości zadania i zabił przeklętego nekromantę, który został wskrzeszony przez, co ciekawe, szkielety, które były neutralnie do mnie nastawione. Pomogłem im go wskrzeszyć, bo co by nie, a jak już się pojawił w świecie śmiertelników, czyli naszym, to go uciukałem. Uciukałem jego i całą bandę, a w zasadzie prawie armię szkieletów, która mu towarzyszyła. Najprawdopodobniej to on był źródłem szaleństwa Mandenusa, czyli generalnie problem z uzdrowicielem został właśnie rozwiązany. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy na pewno? Nie wiem. Ponadto dostaliśmy poziom, jesteśmy jak zwykle przeciążeni. Żeby przestać być przeciążonym, to pasowałoby coś wyrzucić w końcu. Tylko kurczę, no tak, co tu wyrzucić, jak wszystko boli? Wrzucimy sobie... To nam nic nie daje. To nam nic nie daje, jak wyrzucimy sobie jakieś krzaczory. Pasowałoby wyrzucić jakąś broń, tylko kurczę, na przykład włócznie. Ok, wyrzuciliśmy włócznie i jest już ok. Możemy się swobodnie poruszać. Co ponadto, dostaliśmy poziom, więc pasowałoby sobie podnieść jakąś umiejętność. Pasowałoby zainwestować znowuż w obrażenia. I tutaj sobie wypatrzyłem ognisty atak. To jest bierna umiejętność, która będzie nam dodatkowo zadawała od 4 do 6 obrażeń od ognia przy ataku. Więc jest całkiem, całkiem, całkiem nieźle. Podniesiemy sobie ją. Albo i sobie nie podniesiemy, bo już nie pamiętamy, jak to się robi. Czemu ja tego nie mogę zrobić? Tam do kata. Aha, to mogę na naprawę, ale ja nie chcę naprawy, ja chcę to. Nie chcę naprawy. Dobra, w takim razie jak nie to, to może to mistrzostwo w buławie. Mistrzostwo w mieczu nie mogę. Mistrzostwo w buławie, no kurczę, pasowałoby te mistrzostwa sobie. Ścieżka Bożego Wojownika. Zaczarowanie broni. Pozwala zastosować zaklęcie. Pozory śmierci. Koszt magii się... Takie do dupy to trochę. Elfi wzrok. Zwiększa twoje pole widzenia. To są umiejętności bardziej pod mistrzostwo we włóczni. No kurczę. O! Zwiększenie obrony o 10. Skuteczność zbroi wzrasta o 10. Mogę to użyć? Mogę to użyć. Świetnie.
Brilliant!
Ok, czyli nasza obrona znowuż wzrosła o trochę. O to generalnie w tym wszystkim chodzi. Zrobimy sobie szybko save'a po nowym poziomie. Zapisz na przykład na quick save'ie, niech sobie jest. Żeby nie powielać zapisów, bo one się tu lubią rypać w tej grze, niestety.
Okej, idziemy dalej w takim razie. Co nam tu jeszcze zostało do zwiedzenia? Mamy te zejścia tam, prawda? Nie wiem, czy pamiętacie, tajemnicze. Do lokacji, w której jeszcze nie byliśmy. A ponadto tutaj jeszcze troszkę czarnego nie odsłoniliśmy. O, dzień dobry. Panowie, panowie, teraz to mi możecie naskoczyć. O kurde, albo i nie możecie. Ja pierdziu. Żarty się skończyły. Jechać, zdjać! Kurczę, skąd wasz to tyle? Chodź tu. Władca szkieletów. I po władcy. O, coś fajnego z niego wypadło. Zdjechać, zdjechać, zdjechać! Co nam tutaj fajnego wypadło? Jajo. Uszkodzony łuk kompozytowy. Nie mogę go podnieść, ponieważ nie mam siły tyle, żeby nosić tyle przedmiotów, ale jeszcze jednego szkieleta maga sobie załatwimy. Pamiętacie, jakie ja miałem z nimi problemy? Jeszcze parę odcinków wstecz. Szłotali mi jak chcieli. A teraz wypierdki mogą mi podskoczyć. Dobra, tu widzę, że są jakieś kubeczki, jakieś wazy. Nic w nich nie ma, więc je zostawimy w spokoju, nie będziemy demolować. Okej, kolejni. Jaj. Zdychaj. Zdychaj. Pieniążki weźmiemy. Przydadzą się, bo niebawem musimy złożyć wizytę w mieście. Będziemy kupcyć jakieś fajne przedmioty. Ciekawe, ile mam tych pieniędzy, muszę tam zerknąć, ale będę miał na pewno sporo tych pieniędzy z przedmiotów, które znalazłem. Większość z nich jest magiczna. Kurczę. Aha, przecież... Zdjąć. Wytrychy weźmiemy. Patrzcie, jak mi już od razu podskoczyły pasek doświadczenia. To była tylko jedna walka. Muszę zobaczyć, jak tam w ogóle sytuacja z tymi moimi brońmi. Pilnować ich, żeby się nie zrypały. No, pasowałoby już wszystkie tak generalnie naprawić. Dobra, zwiedzę sobie jeszcze tą lokację. Pójdę sobie tutaj. Czy tutaj coś jest? Czy tutaj nie ma nic? O, oczywiście, że jest mank. Chodź tu, zdychaj, dziadu. Ty też zdychaj. Przecież najważniejsze, punkty sobie tutaj jeszcze mogę podnieść. No i pasowałoby tak przede wszystkim inwestować w tą siłę. 3, 1 w zręczność i jedną w budowę. Jak tam z moją obroną? Obrona 11, pancerz 67. To jest takie byle co. Waga. No dalej większość przedmiotów nie mogę używać. Jak na razie. O, tam jest jeszcze jeden za murem. Musimy go dorwać. Nikt nie może przeżyć. Dobra, gdzie on jest? Chodź tu. Coż to? <gasps> Witaj, nawet nie wiesz, jak bardzo jestem ci wdzięczny za to, że udało ci się mnie uratować ze szponów tego okrutnego nekromanty. No, nie ma problemu. Wyglądasz o wiele lepiej, więc chyba musiało zadziałać. Wybacz, że pytam, ale czy ten portal w ogóle dokądś prowadzi? Jeśli tak, to proponuję, żebyśmy go użyli, zanim pojawią się następni nieumarli. Tylko że ja chcę, żeby się pojawili. Zgoda. Przejdźmy przez portal. Prowadzi do Aleroth. Tam będziemy mogli spokojnie porozmawiać. To najlepszy pomysł. Jakie udało mi się dzisiaj usłyszeć? Sorki, kurczę, mam problemy z czytaniem. Okej, dostałem mnóstwo doświadczenia. Wiem. Mam się udać za nim. Podniosła mi się reputacja, muszę to aż zobaczyć. Proszę bardzo, moja reputacja to już 4, czyli generalnie szanują mnie w tym mieście, więc nie jest źle. Zapiszemy sobie grę. Znowu zapisuję w ten sposób, bo znowu zapisałem, jaki był klawisz tam. Skrót klawiszowy do zapisywania. Olać to. Ale zanim się udam jeszcze do tego miasta, to ja proponuję sobie zejść tutaj po tych schodkach, bo to mnie trochę męczy. Tam coś ciekawego może być, mam takie przeczucie. Płyta do podłogi. No właśnie, tutaj nas jeszcze nie było, a powinniśmy być, bo to przede wszystkim doświadczenie, którego jak najbardziej potrzebujemy jak najwięcej. Więc proponuję tu jeszcze poeksplorować trochę. Może, no proszę bardzo, patrzcie, co się dzieje. Mówiłem, że warto tutaj przyjść. Eliksirki sobie leżą na ziemi, jak podnosimy wszystkie. Amć, amć, amć. Tu jest waza. To już generalnie nie ma nic dobra. A z drugiej strony? Coś mamy fajnego? Jakieś truchło leży. Dobra, to zostawimy. Ile mam w ogóle eliksirków? W jeden mamy 5. No, całkiem, całkiem. Aha, i tu już... Aha, bo tu generalnie nie ma stąd wyjścia. Dobra. No to do góry z powrotem. Po schodkach. Przelecimy teraz na drugą stronę. Zobaczymy, co jest tam. Biegu się, barabaraszu, tylko nie wchodź tam czasem. Ten ładny portal. <coughs> No i co? Powoli, powoli kończymy te nieszczęsne katakumby. W końcu nam się udało. A tu co będzie? Dzień dobry. O, tu jest jakiś przeciwnik. Halo. O, ty dziadu, władca szkieletów. Ty, o, pięknie. Coś mu padło. Topór bojowy, magiczny, którego znowu pewnie nie będę mógł podnieść. O nie, spoko, dałem radę. Jak on wygląda? To jest ten. Dobra, fajnie. Proszę, złoto ukryte po kątach. No niespecjalnie jest go dużo, ale zawsze coś. Ale zawsze, zawsze coś. A z drugiej strony coś jest. Z drugiej strony nie ma nic niestety. Na górze? Tutaj może coś być O, co? Zniszczona zbroja.
I'll have To drop something. I'm carrying too much.
Kurczę, no ja wiem, ale nie, no muszę to zanieść. No co ja tu jeszcze mogę wyrzucić? Siła 35, zręczność 20. Prędko go nie będę mógł nosić. Kurczę, no nie wiem, co wywalić, naprawdę. Ten toporek, on jest słaby, jego mogę wywalić, bo...
I'll have to drop something. I'm carrying too much.
Ale ja chcę, żebyś go wywalił. A czym go nie możesz wywalić? To jest ważne dla ciebie?
I'll have to drop something. I'm carrying too much.
Sobie tu. I tu możesz wywalić? O, tu go możesz wywalić. Okej, jest dobrze. Jeszcze nie jestem przeciążony. Gdzie teraz? Jeszcze na dół tam było zejście, jak dobrze pamiętam. To sobie szybko pobiegniemy. Hop, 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 hop. Szybko, Barabaraszu. Okej, właśnie tutaj. Napijemy się dla bezpieczeństwa eliksirku. Wskakujemy tu. Dzień dobry. To też jest przeciwnik. Aha, tu będzie pewnie ten pająk. No właśnie, chodź tu. 2, 3, 4. A, pięknie, pięknie. 6000 doświadczenia za niego dostałem. Patrzcie, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Piążki. Piążki i rubin. Będzie do sprzedaży. I szmaragd jeszcze do tego. Dobra. Tu już nie ma nic. I została nam ostatnia strona biegusiem Barabaraszu. Dobra, pierwsze co trzeba zrobić, jak przyjdziemy do wioski, to nie iść do Mardenusa, czy jak mu tam, tylko iść i naprawić sobie swoją zbroję. Ba, może jakąś kupić lepszą, bo chyba kasy teraz z tych przedmiotów. O, chciałeś mnie dziadu zaskoczyć? Kij. Podniosę?
I'll have to drop something. I'm carrying too much.
No dobra. Dam sobie radę teraz, będę przeciążony. Pancerz 40, lekka zbroja skórzana. No moja jest chyba zdecydowanie lepsza, z tego co pamiętam. No ba. Zdecydowanie, ale ona była droga, kurde, ale nie będę jej brał. Bo już nie mam naprawdę jak, nawet nie jest umagiczniona w żaden sposób. Coś tu mamy. O, pieniążki jeszcze dodatkowo, świetnie. Smoczy amulet.
I'll have to drop something. I'm carrying too much.
Pierścień z diamentem. O kurczę.
I'll have to drop something. I'm carrying too much.
Wiem, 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 stary, będziesz musiał jakoś dojść powoli do tego portalu. Czuję się, jakbym sobie pojadł solidny. Nie mogę biegać. Nie mogę biegać. Idź, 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 idź. To jest całkiem niedaleko. Barabaraszu. Dobra, to tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam, patrzcie, pieniądze sobie leżą w katakumbach na ziemi, a Barabarasz jakby nigdy nic przechodzi koło nich. To tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Divine Divinity. Coś się będzie działo. W końcu wychodzimy z tych katakumb. Zobaczymy ile generalnie, ile będziemy mieć kasy z tych przedmiotów, które znaleźliśmy. Aż jestem ciekawy.
To tyle. Cześć, trzymajcie się. Podejdziemy sobie jeszcze tutaj do tego portalu i będziemy w niego patrzeć i nas zahipnotyzuje.